Jeśli chciałbyś szybko i tanio kupić coinsy oraz otrzymać 5% zniżki, a także w przyszłości płacić za pomocą PaySafeCard, zapraszam na Solo Gaming, link w opisie. Siemanko ludzie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku paczkowej ruletki. Przed nami następne oczywiście dwa spotkania. <clears throat> Wiem, że dawno nie było tej paczkowej ruletki, niektórzy już strasznie o nią się dopominają i to mnie cieszy, bo jednak fajnie, kiedy wam się seria podoba i teraz obiecuję, że będzie ona regularnie. Wróciło to już wszystko, ten cały mój plan tygodnia. Nagrywam to wszystko dla was teraz na zapas. Tutaj zaraz wam wszystko wytłumaczę, tylko wyszukajmy sobie pierwszego przeciwnika. Póki co dwa spotkania tylko przegrałem, jest to Liga 8 i teraz będziemy grali będziemy starali się awansować w tym odcinku do kolejnej ligi, do siódmej. I słuchajcie, nagrywam to dla was wszystko na zapas, ponieważ wybieram się do Warszawy już w piątek, a wracam w niedzielę, także nie będziemy cały weekend. W sobotę będę na Orange Video Fest, więc jeśli ktoś z was będzie, to bardzo chętnie się z wami spotkam. Będę ja i Jacob, jeśli chodzi o youtuberów, to na pewno, także i Kamyk, <laughs> przepraszam, jeszcze o Kamyku zapomniałem, także we trzech tam będziemy. Jeśli chodzi o FIFAczy, resztę możecie znaleźć na stronie Orange Video Fest. Bez zbędnego gadania, poczekajmy na mojego pierwszego przeciwnika. No dobra, mój pierwszy rywal, Dementi. Zobaczmy, kogo ty tu masz. Fajny składzik, znowu ten Vela, znowu Dos Santos. Mówię znowu, bo przed chwilą nagrywałem właśnie odcinki do czystego Ultimate Team i tam też właśnie ciągle trafiałem na Velę, bodajże to jest Carlos Vela, o ile się nie mylę, ale tam jest też Alves, dlatego strona Alvesa może być odkryta, bo wiecie, że on ma high z przodu, więc postaram się atakować gdzieś w tamtym obszarze bardziej. Ale się zaczęło, 1-0 w czwartej minucie. Dos Santos z baniaczka. Giovanni. Pięknie Welbeck ze strzałem i 1-1. O to chodzi. W końcu uderzyłem bez tego mocnego strzału, który w polu karnym jest fancy shot, chyba to się nazywa, czyli ekwilibrystyczny strzał, może tak, nie wiem jak to przetłumaczyć. W każdym razie uderzam bez tego i jest lepiej. Mieliście rację. Nie, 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 nie. Bramkarz wróć, wybij, to ktoś. <coughs> Się zakrztusiłem, kurde. Sessegnon, Sessegnon. Iturbe, ten niesamowity Iturbe, Iturbe. Ale w ostatniej chwili, jakby tam wjechał już, to by było pozamiatane.
No nie, nie wierzę w to, to znowu! Co za... Nie, Czapi i mamy chyba... Tak jest, 2-1. Xavi, byliśmy lepsi, Hernandez w koszulce Realu Madryt. Jak to wygląda w ogóle? No i muszę teraz odrabiać. Do przerwy sytuacja nie wygląda za dobrze. Ciśnie mnie strasznie tym składem. A ja nie mam zbytnio jak odpowiedzieć w sumie, no. No i świetne podanie do Welbecka. Welbeck! <laughs> Haha, 2-2. Pięknie to zrobił. Druga bramka już jego dzisiaj. Kurde, się chłopak rozegrał. Ostatnio na niego narzekałem, a teraz naprawdę coraz lepiej. Nie, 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 bez dobitki! To mogła być bramka na 3-2. Sessegnon! Jak się odbiła w ostatniej chwili. Ślizgiem ktoś to uratował. Chyba albo Alba. Piękna dwójkowa akcja. Palacio i Welbeck. Palacio. Strzel. Ajajaj. Jak mu broni skubaniec. No skończ to ładnie. Skurczybyk, nie bramkarz. No jak broni? No. No kto... Nie! Ale brakuje szczęścia. Brakuje, no tak minimalnie. No i mamy remis 2-2. Szkoda, naprawdę szkoda, że nie udało się tego wygrać, bo była ku temu okazja. Kilka świetnych sytuacji, które nie były wykorzystane przeze mnie. Brak skuteczności. No i teraz otwieram paczkę i pamiętajcie, że tylko jednego zawodnika mogę wziąć z tej paczki. Dobra, złota paczka za 7,5 tysiąca tradycyjnie. Szał paczek. Szał, jak nic. Coś dobrego mi daj. Trash. Trash Mexes. Tylko jedną kartę mogę użyć. Nie ma karty... Przepraszam, nie ma karty z koszulkami. Czy ten trash mi się przyda, czy bardziej Sidewell, czy Mexes? Wiecie co? Jednak chyba zdecyduję się na Mexesa. Reszta leci na Quicksell. No dobra, skład bez zmian, więc pora ruszyć po awans. Mam nadzieję, że uda się awansować już w końcu teraz, bo brakuje mi tylko jednego wygranego meczu, czyli 2 punktów dokładnie. No i mam nadzieję, że się uda. Szkoda, że ten skład dalej jest taki słaby. Miałem nadzieję troszkę na ulepszenie jego, ale może zrobimy jakiś live gdzieś niedługo, może, ale to będzie chyba w przyszłym tygodniu dopiero, zanim wrócę, to tak to zejdzie, na którym poskładamy sobie jakiś może nowy skład z tych wszystkich kart, które posiadam, także ja sobie jeszcze będę je przeglądał na live'ie.
I może razem coś się uda ciekawego zbudować. Z tych kart, które już posiadam, oczywiście nie będę kupował żadnej. Okej, ja zagram. Jakbyś mógł zmienić te koszulki. O, dziękuję. Ja zagram w tych czarnych. No i zobaczmy, co on tutaj ma ciekawego w środku. Libera la Lazio, pewnie coś włoskiego, a nie. Jednak nie. Cholera, taki składzik. To nie będzie łatwe. Ale akcja! Ale to Sessegnon zamknął ładnie, ale to co zrobił Welbeck, to było niesamowite. Patrzcie, tutaj pięknie dwóch nawinął, wysunął piłeczkę i mamy, ale to był błąd bramkarza. Ta bramka to jest błąd bramkarza jak dla mnie zdecydowany, bo taka piłka na piątym metrze nie ma prawa przejść. O, ale to wykończył! 2-0 Palacio. Od słupeczka, 23 minuta, pięknie, naprawdę. O to chodzi. Tak jest, 3-0, ziomuś, idź sobie kup troszkę jeszcze więcej końców, ale skilla to raczej nie kupisz. Tak jest. Patrzcie na to. Kurde, jakby to wyszło. Idealnie by było. Mamy koniec pierwszej połowy. <laughs> Statystyki trochę prezentują się dziwnie, tam ma jedna bramka od słupka. Słuchajcie, wziął trzy przerwy, trzy pauzy, może powinienem powiedzieć, pod rząd. Także spodziewam się po prostu, że nie wiem, zamienię się z kimś padem i nie zdziwię się, jeśli tutaj zacznie grać dobrze teraz, bo możliwe, że to ktoś inny już teraz gra. <laughs> Ale obronił! Ładnie by to było. Courtois jest dobry w tej grze. Z lewej nóżki to musisz... Ale by to uderzył. I Turbę to był? Tak, chyba i Turbę. Brakuje mi w ogóle skrzydłowego drugiego, bo Downing to jest taka ciapa, że normalnie masakra. <laughs> Welbeck jak dwóch naraz pojechał. Jeszcze tutaj, jeszcze podciąg troszkę. Aj, źle to wysunąłem. O, jak sfaulowany Downing, ale to przecież było widać. Cholera, jaka ta FIFA jest popieprzona, to po prostu... Machniesz się, machniesz się. Nie wiem, czy zdążył Welbeck. Tak, jeszcze mu zabrał tą piłkę.
A, chciałem go lobnąć tak perfidnie. Już się bawię z nim, 87 to już i tak. No i koniec tego spotkania. 3-0 udało się wygrać. Teraz pora na to, żeby otworzyć paczkę, którą będę mógł całą zgarnąć dla siebie. I tutaj mam dla was taką małą propozycję. Słuchajcie, co wy na to, żeby zmienić troszkę zasady, jeśli chodzi o otwieranie paczek za remis? Nie brać jednej karty, tylko jeśli będzie załóżmy remis 1-1, to biorę pierwszą z lewej, jeśli będzie 2-2, to biorę drugą z lewej i tak analogicznie w prawo. Napiszcie mi pod spodem, co o tym sądzicie, bo myślę, że to byłby fajny pomysł, wtedy byłoby jeszcze więcej losowości w tym wszystkim, a myślę, że remisy większe niż 3-3, niż 4-4 to i tak rzadko kiedy występują, przynajmniej u mnie, nie wiem jak tam u was. Także możecie się wypowiedzieć na ten temat. Ja tutaj sobie otworzę kolejną paczuszkę. Co będzie w środku? Proszę, Griezmann, daj mi kogoś. Kogoś zajebistego, proszę. Azpilicueta, on się przyda. I Starkę, ty tam już możesz spadać, ale Azpilicueta, najlepszy traf w dzisiejszym odcinku. I plus 10 atrybuty. Oj, to mi pasuje. Dobra, zobaczmy, czy coś się da z tego zrobić. No i udało się. Azpilicueta powędrował w miejsce Lukaszowa. Tutaj już granie mi się utrzymuje na poziomie 87, więc jest spoko. Ja się z wami żegnam, widzimy się kolejnym razem i zobaczymy, czy Azpilicueta będzie tutaj z tyłu fajnie sobie pykał. Następnym razem gramy już o mistrzostwo, <laughs> o mistrza Ligi 8, także trzymajcie się, na razie i piona.